Siemanko, witajcie wszyscy serdecznie. Jesteśmy w kolejnym odcinku Un- Unreala, tak? Golda, gdzie w poprzednim odcinku, jakieś tam półtora tygodnia temu, niestety, no ale tak to jest, yy, powiedziałem, że będę właśnie chciał uruchomić tą dźwignię, tak? Żeby w końcu tą misję przejść. A, znowu wcisnąłem niepotrzebnie. Dobra. Aha, wcisnąłem czat, ok? Tyldę, w sensie nie, nie czat, tylko tą konsolę, dobra. Więc tak zróbmy, zmieńmy sobie broń, nie wiem na którą właśnie, sto siedemdziesiąt osiem gnata, trzydzieści dziewięć jeszcze tych, e, no nie mam, nie mam zbyt wielu do wyboru, jeśli chodzi o bronię, ale to nic, chodźmy z tym, pyk. Ej, czemu? Dobra. Okej, winda się unosi. Czy przyjedzie do mnie? Tak, dobra. Eee, nie wiem, czy moja broń aktualnie jest najlepszym wyborem. Być może jednak wolałbym pokusić się o tą broń, tak? Nie wiem, zobaczymy, dobra. <laughs> Może zróbmy zapis. Aj, nie to. Zapis, dobra, udało się. No i gdzie nas to wyniesie? Proszę państwa. Ja trochę się boję, szczerze mówiąc. U, u. A! Ble. Zmieniamy broń. Zmieniamy znowu broń. <laughs> Ej, ktoś mnie tam bije jeszcze, tak? Nie mogę go trafić za cholerę. Nie, tak nic z tego nie będzie. <laughs> Tak to też na pewno nie. Dobra, ale słuchajcie, zrobiliśmy sobie zapis. To jest dobra wiadomość. A! Nie wiem, czego zabiłem. No, rybki są. Są i rybki. Ten chyba padł jednak, tak? <laughs> Kurde. Dawno nie grałem już. Fajnie znowu się wciągnąć w tę grę jest, na pewno. Oglądnijmy się troszkę tutaj. Co tu jest? Może w wodzie? No nie bardzo, na razie. Chociaż, wiecie, to jest dość spore, z tego co widzę. Dość spory obszar przykryty wodą. Nie wiem, czy te ryby stwarzają zagrożenie. Tak? Chyba tak. <laughs> A ich się zabić nie da, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie, może pierw zajmę się lądem, a jak nic y, drogą lądową się nie uda odnaleźć, to wtedy wejdę do wody, <laughs> myślę. Chociaż chyba widzę, że już się kończy e, lądowa przygoda i trzeba będzie szybko do wody wskoczyć, wydaje mi się. Chyba że tu coś nie. To jest za strome chyba, tak? No. Dużo nie brakuje pewnie. Dobra. A woda?
Mamy flary jakby co, żeby sobie podświetlić. Aż dziesięć ich jest. No nic, płyniemy. Zróbmy zapis. Dobra. O, Nali! Ziom, halo, hej, hej, hej. Nie, nie, nic? No chyba nic. Chyba, yy, nie wiem, jest w szoku albo coś. Nie widzi mnie po prostu. Halo, halo. No dobra. Płyniemy dalej, bo tam się urywa tak samo droga, chociaż <clears throat> nie do końca. No tędy raczej to ja nie wylecę do góry, nie. Ale tam jest most. Widzimy go. Dobra, płyniemy do... Zabija nam Naliego! Ty chamie jeden! A! Mam go czy nie? Mam go. Kurka wodna, czterdzieści dwa życia, sto trzydzieści jeden nabojów przy tej amunicji, którą obecnie posiadam, czy przy tej broni, którą obecnie posiadam, z której yy, którą używam, ale to nic, nie jest wcale aż tak źle, jesteśmy dalej, no nie? Kolejny, zap- kolejny zapis w toku zrobiony i kolejna wajcha. Szkoda, że tylko nie ma żadnych, yy, wiecie, brzoskwiń ani apteczek. To mnie troszkę martwi. No, to jakiś kolec. Lepiej się na niego nie nadziać, no nie? Poszukam tych brzoskwiń, może gdzieś tu rośnie jakaś jedna lub dwie. Chyba nie. One pod wodą chyba nie rosną, no nie? Dobra, idziemy po... idziemy odhaczyć tą dźwignię. I co się stanie? Bum. Ho, ho, ho! Aha! Czyżbym mógł się potem wspinać? Hmm, zaraz się przekonamy. A nie, nie muszę się wspinać. <laughs> Spokojnie. Jesteśmy cyrkowcami. Ua! Dobre. Udało się. Kolejna belka. Tam jest ptak. Ja nie wiem, czy ja mogę ich atakować. Raczej może na razie nie. One są chyba takie jakby w tle tylko. Tylko. Chyba. No nie? To też jest... A tam jest Nali. No, dobra. Celownik na prosto. Nie ma przeciwników żadnych. Dobra, zróbmy zapis. Pyk. Okej, jest Nali. Co on chce? Dobra, no idę. <laughs> Dobra. No, prowadź, wodzu. Mam nadzieję, że nie będzie więcej przeciwników. Tam jest coś.
O! <laughs> Nie poznałem typa. Mamy go. Nali przetrwał? Przetrwał na tej, na tratwie. Dobra. Lecę, płynę. W sensie. <laughs> Nie lecę. Nie wiem, czy to się uda. Mam nadzieję, że nie spieprzyłem tej misji właśnie tym. Nali! Czekaj! Nie no, widzimy go. Jest okej. Jeszcze go widzę. Ta platforma jest na pewno szybsza ode mnie. To na sto procent. Cholerka. Dobra, nie ma nikogo, nie ma nikogo za mną. Jest, czeka na mnie, dobra. Huh, panie drogi, jesteśmy chyba, mam nadzieję. Nie wiem, zobaczymy zresztą. No, co tam? A to tak wyglądacie z bliska. No właśnie byłem ciekawy, jak wyglądają oni z bliska, jaką mają twarz, takie wielkie nozdrza posiadają. O! <coughs> Kaszlnęło się ziomkowi. Cztery ręce, jak ten Shinhan Dragon Balla. No dobra, nic tu nie widzę, żeby on nam więcej wskazywał. Wypada wcisnąć przycisk, tak? Pyk. Dzięki, ziom. Zawdzięczam ci dużo. Tylko teraz, czy ja... No chyba tu trzeba skoczyć. Zróbmy zapis. I hopla. Dobra, misja w końcu się udało. Udało się tę misję przejść. Mroczna arena. U, u góry jest ten... Uff, dobra. dziewiętnaście życia. Co to jest? Co to jest dziewiętnaście życia? Dobra, tutaj sobie zróbmy manualny zapis. Co wy na to? A, świątynia Chizry powinna być ok, tak? Co wy na to? Dobra. No i co? Muzyki żadnej nie ma. E, nie sprawdzałem się, e, nie zdążyłem zapamiętać, jak się nazywa ta mapa, ale to nic. No jest inaczej, jest inaczej, jest inny klimat. Właśnie przez wzgląd na brak muzyki. No i nie wiem, boję się trochę. <laughs> Może zmieńmy, zmieńmy broń. O, mamy dziesięć właśnie tego. To jest dobra broń. Bardzo dobra. Ktoś tam wylazł. Uuu, życie. A! Matko! O kurde, mi to nie wyszło.
Jak ja to przetrwałem? Jestem cienki w tą grę normalnie. <laughs> No ale dobra, idziemy dalej. piętnaście życia, co to jest? Co to jest? Wiecie co, ale bardzo podoba, podoba mi się właśnie ten fakt, że nie ma żadnej muzyki ogólnie. To robi większy klimat. Nie no, szukałem tam, wiecie, o, jakieś twarze. Wszystkie mają taki sam wyraz twarzy. Taki sam grymas jakby. Ej, tu jakieś w ogóle klimaty takie, takie jak, tak, ja wiem. Tu jakieś zmumifikowane, yy, znaczy może nie zmumifikowane, ale ogólnie jakieś takie posągi, no nie? Fajnie. Jest inaczej jak do tej pory. Hmm. Czy ja jestem w stanie je zniszczyć? To jest pytanie. Nie jestem. Uff, nie, to się nie otwiera. <laughs> A czyżby chodziło o jeden z tych przycisków? Tych twarzy? Hmm, nie wiem. Tak. Tak jest. Mamo! Zapis. <laughs> Dobra. A, nie to chciałem zrobić, kurka! Popieprzyło mi się z Quake'iem. Chciałem włączyć te wolne chodzenie. No mi to w ogóle nie wyszło. Jak to jest? Tutaj chyba jakoś, ja wiem. Co to jest? Co to jest? dwanaście rakiet do ósemki, okej. <laughs> Nie byłem pewny, co to jest. Myślałem, że mnie, że mnie to zaatakuje. Jakoś w ogóle brak przeciwników do tej pory. Czyżby ta mapa była taka bardziej właśnie bezprzeciwnikowa? Tłumacz zerowy. <gasps> Wychodzimy na zewnątrz znowu. No to chodźmy, sprawdzę, sprawdzę te, sprawdzę te zapisy, bo się troszkę obawiam, jak to jest. Yy, ta, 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 ta. Nie ma? Dobra, czekajcie. Mroczna arena. Okej, dobra, spoko. Idziemy dalej. Mroczna arena, proszę państwa. Może mm, nie to, a... O, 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 o. Co to było? Nie podobał mi się ten dźwięk w ogóle. <laughs> Ale to może boss. To może boss. <gasps> Patrzcie. Jest. Dawać to. Dobra. Zapis. Automatyczny. No i chodźmy dalej. Nie wiem, po tych skałach warto chodzić, czy nie za... E, e, co? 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 Gdzie? Ej, księżyc. Jaki fajny. Dobra, nie widzę ża- żadnych wrogów na, na razie. Coś się tam drze z góry i ktoś mruczy. E, nie wiem, kto mnie zaatakował. Skąd? Gdzie? Tu jakaś flaga. Tak wygląda jak trochę jak albańska z daleka. <laughs> Ale wątpię, że to albańska.
No nie widać, no, to na pewno nie albańska. Eee, tu się pewnie da wyskoczyć. Nie, nie da się. Ale ja chcę naokoło właśnie sprawdzić, czy tu nic się nic nie ukrywa. Jeszcze jakieś itemki fajne. Ej, ej, gdzie? Te latają nisko. Przylecą do mnie? Ej, ej, co, co? Broń moja. Aha! Nie. Słabe to było, ale nie chciałem tracić amunicji żadnej. Co tu jest w tym? Aha. Matko święta! Nali, oni żyją, ej! Kurde! Ten już biedny chyba nie żyje. Armor? Ej, no co, ja mogę mu jakoś pomóc? Hej. A, chamsko, chamsko, bardzo chamsko. Ta gra, widzę, zaczyna się robić troszkę taka... Co to jest? Uuu. Latarka. I jakaś wiadomość. Zbiegłem z celi, ale brak mi sił, aby iść dalej. Powiedzcie mej rodzinie o losie mym. Niestety ten y, Nali nie przetrwał. Tam jakieś straszne krzyki w ogóle. Nie wiem, ja chciałbym mu pomóc jakoś, ale widzę, że się nie da. Pewnie powinienem mu był skrócić, no nie, te mm, męki, ale nie wiem. Boję się trochę, <laughs> że mnie ktoś usłyszy. Chodźmy dalej. Teraz co tu będzie? Ej, ej, ej. Matko, dobra, te się otworzyły. <gasps> Tam jest ktoś. Tam ktoś jest. Tam ktoś jest. Nie ma? No coś mruczy. Mamo! Hej, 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 hej! Fu, przetrwałem jakoś. Ale nie wiem, jak długo to się uda przetrwać. <laughs> Dobra, sprawdźmy te komnaty po bokach pierw może. Nie? Nic? Nie. Chyba nic. Na razie. Mamo, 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 nie, nie, nie. Tylko nie muchy. Tylko nie muchy.
Tak ciężko w nie trafić jest ogólnie. Nie, tędy nie przejdziemy. Mam nadzieję, że te muchy były tylko takie dekoracyjne. Ale pewnie nie, pewnie będą nas atakowały. Aha, aha, u, u. Słabi zostaną zmiażdżeni ręką bestii. To jest pewnie ta bestia, co tak, co tak mruczy w tle. Ej, ej, ej. Magazynki. Spoko. Wolałbym w sumie coś innego. No, coś, takie, coś takiego właśnie. Kolejne krzyki słychać w oddali. Mm. Hmm. No dobra. <laughs> Zaczyna się, co? Zaczyna się... Co to było? No, nie. Ktoś tam jest. O! Ja już nie mogę tych drzwi otworzyć. <gasps> Nie umiem uciekać przed tymi jego pociskami dwoma. Jakoś strasznie mi ciężko przed tym uciec. Jak on tu przyszedł w ogóle, no nie? To jest pytanie. Hm, dobra. Nie wiem. Na razie nie wiem, ale to się jeszcze okaże. Czyli powrotu już nie ma. Chodźmy windą. I tam coś jest. Co to są za dźwięki? Ja bym chciał zobaczyć, co tam się dzieje za oknem. Ale nic nie widzę. Flaga? Wszystko to było tak, jak było wcześniej, no nie? Dobra. <laughs> No nic. Czyli tak. Pasuje jakoś zrobić, żeby się tam, tam dostać, tak? Aha. Nie wyszło mi. Słabi zostaną zmiażdżeni ręką bestii, tak? Mam latarkę, skorzystajmy z niej. Dobra. Hm. No dobra, mamy drzwi po jednej i po drugiej stronie. Tak? Tak jest. Dobra. To nic nam nie daje za bardzo. No nie. Tam się wyskoczyć nie da. Co tu jest grane? Hm.
A tu też są drzwi? Też są drzwi. A, widzimy? Dobra, jesteśmy. Jesteśmy na przodzie. Jesteśmy... Yy, progres jakiś jest, tak? A S M D? Świetnie. dwadzieścia dwa, no spoko. Możemy z tego na razie sobie iść. Więcej... O, proszę, taryt. Nie. <laughs> Taryt, taryt, tak. Miałem mówić co innego. Jak wiecie, co pewnie. Apteczka. I dwanaście rakiet. Rakiet chyba mam fulla, tak? Tak jest. Ej, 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 ej. Halo. Cwaniaczek! Ostatnim nabojem go dostaliśmy, tak? <laughs> Dobra, idziemy dalej. Mm. Nie było to najlepsze ogólnie rozwiązanie, jakby. No ale żyjemy przede wszystkim, co się liczy najbardziej. Nie, te drzwi się jeszcze nie otworzą. Zapisik. Kolejne drzwi też nie do otwarcia, ale komnata. Aha, jakieś mechanizmy tu są. A pod spodem jakiś pokój ze schoda. A, i tu oprócz mechanizmów są jakieś wajchy. Nic nie widzę. Hm. Dobra. Aha, teraz to się dzieje. Czyli te mechanizmy się poruszyły. Dobra. Spoko, nie wiem na ile. Aha, aha, tak, te drzwi się od-, odtegowały. I tu jest jakaś tak by, jakby arena? Tak jest, arena. Mhm. Nie Quake czy arena jakby co. Tam widziałem przeciwników. Bang! Skubany. Mamy go.
Tam pewnie jeszcze jeden jest, tak? Może nie. Chyba nie ma. Apteczki są za to. Dawać apteczki. Zapis. I tam jest broń. Tylko tam na razie nie chcę wskakiwać jeszcze, bo wiecie, jak tam wskoczę, to się okaże później, że nie będę miał jak, jak stamtąd wyjść, no nie? Bo te wrota są zamknięte chyba. Ale to zdecydowanie jest jakaś arena. Tam widać jest y, bazuka chyba, tak? sto procent życia, to mnie bardzo cieszy. Dobra, wchodzimy tędy teraz. Co tu się będzie działo? Takie jakby zamczysko jakby jakieś, nie? Mhm. Magazynki. Niezbyt wiele, ale, ale sporo. Wystarczy, myślę. Mam nadzieję, tu byliśmy. A nie, tu nie... Nie, tu byliśmy. <laughs> Wracamy się teraz, tak? Hmm. Dobra, idziemy naokoło. Tam coś jest, tak? Chyba że potrzeba tam wskoczyć na dół. Nie zdziwię się, jak tak będzie trzeba zrobić, ale widzicie? Tu jest taryt, A S M D, rdzeń, przepraszam. Rdzeń do A S M D, czyli amunicja. No i widzę, że nic więcej chyba tutaj nie zrobię. Będę musiał tam wskoczyć w dół, ale zanim to zrobię, to jeszcze sobie przejdę naokoło tutaj i sprawdzę, czy aby na pewno. Tak. Yy, myślę, że nie ma innego wyjścia. Tu jest jedno wejście do tej areny. To jest tylko okno. Aha, więcej ży-, życia jakby co. I tu jest ta komnata, dobra. Kolejne okna. I kolejne wejście. To jest chyba wszystko. Tak, to jest wszystko, dobra. Idziemy <clears throat> tam na dół wskoczyć i zobaczymy, co się będzie działo właśnie tam na dole. No bo nie widzę, żeby było inne, nie widzę, żeby była inna opcja, tak? Zrobimy zapis manualny. Co wy na to? Proszę państwa, mroczna arena, tak? Pyk. Jeszcze sobie sprawdzę. Dobra, wszystko ładnie się zapisało, dobra. Skaczemy, hopla! Żyję. Eee. Mamo! Okej, to będzie coś przerąbanego. <laughs> Mamo, co to jest? <laughs> Tytan. Player przez Tytana napisano. <laughs> Okej, to jest fajne. Pa- Gdzie ja zapisałem? Bardzo mi się podoba tutejsze wszystko. Mroczna arena. Ej, panowie i panie, ale to będzie walka. czterdzieści pięć rakiet. Może lepiej by było mieć troszkę więcej, tak? Dobra. Jeszcze raz. A co, go teraz nie ma? Co się stało? E, dobra. Idzie, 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 idzie. On mnie ma na hita z tego, co widzę. Dobra. trzydzieści trzy amunicji. O Jezus! Co to było? <laughs> Okej, słuchajcie ludziska, to pewnie potrwa troszkę dłużej, jak mi się wydaje. Tam jest kolejny A S. Okej, jest więcej rakiet. Chyba że to po mnie zostały. Tak też może być. Cholera. Fajnie, fajnie, fajnie. Bierzemy to. I to się poruszy, tak? Tak jest. Nie, to była moja broń, z tego co widzę. Za mną był. <laughs> Okej. Okay. Był za mną, tak? Ojej, paveruq. Tu nie będzie łatwo. Nie, ale to nic. Jeszcze raz. Dobra, te dwa stąd idzie, tak? Kurde! Co to było, co ja zrobiłem? Dobrze, że ta kolumna tu jest, no nie? A, a. Nie. Jaki wytrzymały jest, no nie? Ciekawe, czy mi wystarczy broni na niego. Ło. On takie trzęsienie ziemi robi, cwany. Zmiana broni.
Fuck. Nie wiem. Mamy go! Haha, dobra. Zrobiłem zapis. Nie wiem. Nas nie trafił ani raz. Co to za typ w ogóle? Jaka bestia? Fajnie, mamy to. Ej, ej, ej. Ale coś tu, jakieś wejścia są, tak? Fu, chyba drugi nie wyjdzie, co nie? <laughs> Nie wiadomo. Okej, dwanaście rakiet do ósemki. sto procent życia. To naprawdę wyszło do, dosyć szczęśliwie jakby. Teraz co tu się wydarzy? Mamo, gdzie mam iść? Pewnie się nie skończy na tym typku, no nie? Dobra, wiecie co? Co w drugim wejściu jest? Te drzwi się pozamykały, aha. No, czy w sumie nie pozamykały się, tylko one były takimi jakby komnatami. Dobra, to idziemy tędy. A chyba że jeszcze sprawdzę, co tutaj jest. Tak, coś tu jest, coś tu jest. Pas osłonowy. Mm, proszę bardzo. Czyli doszło nam to plus nasz ten armor jakby, co nie? Chyba tak. Tak mi się wydaje. Czyli tak, sprawdźmy te drzwi jeszcze. Te się nie ruszają. Tamte też się chyba nie ruszają. Ale tu jest jakiś przycisk. Ej. Dobra. Pyk. I tam coś się stanęło, tak? Dobra, trzeba to zrobić szybciej. <laughs> Hopla, idziemy. Ciemno tu, strasznie. Dobra, mamy to. Ludziska, to jest idealny moment, żeby zakończyć sobie ten odcinek i następny będzie wieść, wieś Harobet, coś w tym stylu, tak? Następna misja będzie taka. Czyli już y, wydaje mi się, że y, problemy, które miałem największe, y, problemy ogólnie, które, wiecie, przeszkadzały mi w nagrywaniu, są mniej więcej zakończone. Być może nie do końca, ale y, będą odcinki na pewno częściej się pojawiały, jak to miało miejsce przez ostatnie półtora miesiąca. Także mm, zapraszam na kolejny pojutrze, tak? Czyli w sobotę. A jutro Titan Questik. Trzymajcie się wszyscy do następnego. Yo, yo, pa, pa, pa!